Oh, oh, yes, sir. All the ops tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting up paper in my beamer, in my beamer, yeah. Yes, sir. All the ops tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting paper guap in my beamer, in my beamer, yeah, yeah. T-shirts, if you want one, then you coming with a paper. I ain't texting shorty back, see you later. Yeah, you catch me on that gas.
Cześć, siemaneczko, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. W tym vlogu zabiorę Was na kulig. Dzisiaj będziemy robić kulig. Jest godzina jakoś po ósmej, zbiórkę zaczynamy około dziesiątej i oczywiście już na samym początku dnia myślałam, że wszystko będzie ładnie, pięknie, a to jednak się okazało, że nie. Nie mamy sani. <laughs> Sanie okazały się za małe i chłopaki pojechali składać sanie do Mikołaja. Mikołaja poznaliście w poprzednim vlogu. No i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i będą te sanie. Nas będzie gdzieś tak około dwudziestu osób. Jedziemy na Kozią Górę. Będziemy zjeżdżać na sankach, na jabłkach, będziemy palić ognisko, jeść kiełbaski, pewnie coś wypijemy. Oczywiście soczek. <laughs> Ja już się pomalowałam, jeszcze nie jestem ubrana, bo jestem, zobaczcie, jeszcze w szlafroku. Zaraz będę się ubierać, dam śniadanko dla chmureczki, o tam sobie leży. Może sama coś zjem. Zobaczymy, bo zanim się rozpali to ognisko i w ogóle. Ale jeszcze poczekam na Pawła, to razem zjemy, bo on też pojechał z, razem z nimi te sanie składać. I co? Fajnie! Mam nadzieję, że bateria w tym aparacie naprawdę długo wytrzyma, bo chciałabym wszystko ładnie, pięknie nagrać. I no jak się rozładuje, to będę oczywiście też nagrywała telefonem, ale to może być trochę zła jakość, ale damy radę jakoś przecież. Muszę pamiętać oczywiście, żeby zabrać najważniejsze rzeczy, czyli głośnik, telefon, smartwatch, jedzenie, picie, koce. Jezu, w ogóle ja nie mam tak, ani butów zimowych, mam jakieś stare, stare, stare. Nie mam kurtki zimowej. Też mam jakąś od babci Ani. Pozdrawiam Cię, babciu, <laughs> jak to oglądasz.
Yy, nie miałam oczywiście rękawiczek, czapki, no jedyne co miałam to szalik. I tylko tyle. Naprawdę, ja tak byłam przygotowana idealnie na kulig. <laughs> I w ogóle na zimę. Oczywiście nie mogłam też zapomnieć o liście obecności. <laughs> Tak, będę sprawdzała listę obecności, bo mam nadzieję, że wszyscy dotrą na czas. Ym, chociaż ten czas i tak trochę będzie wydłużony, bo właśnie przez te sanie, tak jak wcześniej mówiłam. Ale dobra, lepiej nic nikomu nie mówić, niech wszyscy przyjadą, to najwyżej poczekamy. Lepiej czekać na sanie, niż żebyśmy z saniami czekali na kogoś. Dobra, ja teraz idę się ubrać, dać dla chmurki śniadanko. O, patrzcie kto idzie, patrzcie kto idzie. Patrzcie kto przyszedł.
Dzień dobry.
Chłopaki pojechali naprawiać sanie do Mikołaja, bo te okazały się jakieś za małe.
A. No i bardzo dobrze, ja mam roboty.
No, chyba że podjedziesz do nich rowerem.
Gdzie ja będę rowerem jechał? Głupia jesteś. Taki ziom.
A few moments later.
Jest i Wika przyszła, proszę bardzo. Wika, jak odczucia przed kuligiem?
Zimno.
Zimno, nie?
Zimno.
No, ja też opobierana w cebulkę. Ale myślę, że będzie fajnie. Zobaczcie, jest minus dziesięć stopni, minus nawet jedenaście. Idziemy z Wiką zobaczyć, co oni tam wyprawiają. Ale ruch, ale ruch. Idziemy zobaczyć te sanie, jak wyglądają z Wiką. Bo ja nawet nie wiem, jak one wyglądają. Idziemy zobaczyć. Ja nie mam jeszcze ani czapki, ani rękawiczek, muszę sobie załatwić. Godzina? Yy, za dwadzieścia dziesiąta.
No ta, sanie.
Specjalne dla was.
Dla was o.
Myślałam, że to sanie są, a to jednak...
Będę iskra będą szły, kurwa, i będziecie ciągnięte.
<laughs> Najważniejsze, żeby wszystko było bezpieczne.
<laughs>
Yy, co się śmiejecie?
Podnieś, podnieś.
Czekamy z Wiką na resztę, aż przyjadą. Niedawno kontaktowałam się z Kaśką i mówią, że już prawie są przed Białką, więc zaraz pewnie będą. Marcinek też już drugim Marcinkiem jedzie. Kto tam miał jeszcze dojechać? Chyba nikt. My i chyba oni, chociaż nie wiem. Zapomniałam. I jeszcze oczywiście Paulina z Kamilem mają przyjechać. O! Ktoś przyjechał bokiem. Wiecie, kto tak bokiem przyjechał? Kuba oczywiście, a kto by inny?
A nagrało się?
<laughs> Już gdzieś jadą, pewnie podczepić sanie.
Albo dopiero po.
Co?
Albo dopiero po sanie.
Albo po sanie bez kitu.
No.
Idziemy do kotków zobaczyć. Eee. Dziki kocur. O! Sama?
Nie, bo oni idą od...
Uważaj na kota.
Ja ta nagrywa. Nie, oni samochód idą odstawić, zaraz przyjeżdżą.
Ale gdzie odstawić?
Na działkę.
A tutaj czego nie?
No nie wiem, bo oni nie chcą, bo pewnie chcą coś wypić.
A, no dobra.
No i ten... Y, Tubkę już do kieszeni.
Dobra, ja idę ten.
Gdzie?
Nie nagrywaj.
Gdzie ty już idziesz?
Dobra, chodź po sznurek.
Odnieść.
Gdzie? A telefon od babci?
Kaśka nie była tutaj od wakacji. Znaczy z Wiką się nie widziała, bo była na świętach. A wy gdzie idziecie?
Po sznurek.
O, bierz rękawiczki, bo zamarzę.
Dobra. Rękawiczki to brudno. A my znowu same zostałyśmy.
No, jesteśmy na siebie skazani dzisiaj.
Dokładnie. <laughs> Proszę bardzo, jak damulka sobie usiadła, duszka na duszkę, jedna i druga.
Nagrywasz
<laughs> Kaśka, powiedz mi, cieszysz się, że cię zaprosiłam, czy nie?
Bardzo.
Tak?
Mikołaja.
Jadą sanie, siema. Nie, to wóz, a nie sanie. Na rozgrzeweczkę Amarenka wleci. Zdrówko dziewczynki za udany kulik, żeby było nam ciepło. Jest i Adi z Kubą. Oj, Kaśka. Siemaneczko, kochaneczko, cześć.
Cześć, to mój ziomek, wędliniarz.
Cześć, Julita.
Hej.
<laughs> Miło.
Co tam?
Idziecie do domu, do sklepu? Już prawie wszyscy jesteśmy. Czekamy jeszcze tylko na Paulinę. Zobaczcie, jak fajnie. Będziemy jechać.
Siema, siema.
Siema tutaj, o proszę bardzo, Adrian. Tutaj proszę bardzo jest Jacob.
Adi, Adi A R G.
Adi, o, Adi R G, wpadajcie na konto Adi R G. Na kanał, sorry, na kanał. <laughs> Idzie Lamputita. Lampucera jedna raszpla. Wojna. Co tam, jak tam?
Dobrze.
Cieszysz się, że jedziesz na kulik?
Bardzo.
<laughs> A Lamputita?
Aha.
Proszę bardzo, tam traktor ym, jedzie już.
Pojechał
<laughs> YouTuberka. Za chwilę będziemy wsiadać.
na wóz.
A tutaj dziureczka.
Ale no jest nas trochę.
A gdzie Julka?
Nie będzie Julki?
Julka, samochód nie chciał jej odpalić.
Ale jak zwykle z psami musiał.
Właśnie.
To cała Julka.
Dobra, chyba trzeba będzie sankami nawracać.
Ja nie mogę przyjechać, bo z psami muszę wyjść.
No. Pozdrawiamy cię, Julka, pewnie to oglądasz. Żałuj, że cię nie ma.
Ja cię.
Na sianie. Na bogato.
Daj tu zjebie!
No nie, bo idziemy drogą. Ej, my mamy iść, bo my jedziemy drogą.
Na worki.
No tak, no. No pewnie oni chcą Powiedział, że oni muszą coś tam...
Zamieszanie, zamieszanie. Nie wiemy, czy jedziemy polem, czy jedziemy drogą. Co się dzieje? Co się dzieje?
Tylko oni to jak, kurwa, nie wiem, nawracać z powrotem te sanki?
Nie, na razie nie.
Wydaje mi się, że on pojedzie tamtędy, o tako, znowu i będziesz musiał podczepić.
Kurwa, to muszę znowu sanki nawracać.
Trzeba w, w prawą stronę sanki dać. O, jedzie. No, mówiłam, że tak będzie. Za chwilę wjeżdżamy, co?
Parę igły na następne?
Tak. No.
To trzeba tego ściągnąć, nie?
Kogo nie ma, niech się odezwie.
Julki.
<laughs> Czego nie możemy siadać? Nie, bo nie. Ja już chcę jechać, ja już chcę zjechać z Koziej Góry. Nie?
No
Podczepiamy sanki, zaraz będziemy ruszać pewnie.
Są wolne.
Już siedzimy, zaraz będziemy jechać. To jest, proszę bardzo, yy, moje miejsce. Ten już siedzi.
Sanka?
Eee, to jeszcze będzie fajny kulig.
A niech jedzie.
Takie fajne mam budki. Mam nadzieję, że mi będzie ciepło. Nie mam czapki, ale za to mam rękawiczki. Pojechali!
I kurwa. Dawaj to.
Linka się urwała.
No, no nie no.
Na duże!
Jezu.
Już przyjechaliśmy się po kuligu. Nara, do domu wszyscy.
Fajnie, Rita na duże sanie!
Jak to gówno sznurek jest.
Ja też.
Co się znowu stało? Znowu pękła linka.
Jeszcze na pole nie dojechaliśmy.
Dokładnie, ledwo z domu wyjechaliśmy, a już dwa razy.
Z przodu siedzisz?
A co?
Nie wiem, czy to
Nie wiem, to ja sam mogę łatwiej, kurwa.
Cudownie. Rozgrzeweczka, proszę bardzo, Paulina.
A few moments later.
Paulina! Paulina!
Jeszcze trzeba wyślizgać.
Po ciężkim dojeździe w końcu dojechaliśmy na Kozią Górę, proszę bardzo, jeszcze tam z tyłu jest drugi kulig jakiś.
Trzeba się rozgrzać, bo zimno.
Trzeba się rozgrzać, a i oczywiście, że trzeba. <laughs> Szymon, zimno ci?
Tak.
Kaśka?
Bardzo.
Zimno, nie?
Ojej.
O Jezu!
Ja już zjechałem.
Zjechałeś? Będziemy z Pauliną się rozgrzewały. Oczywiście Amarenka, nie mogło jej tutaj zabraknąć.
Amarena, Amarena, cztery złote i cię nie ma.
<laughs> Proszę bardzo, teraz wszyscy się grzeją przy ognisku. Co, cieplej trochę, nie?
Nie.
Nie? <laughs>
Żeby się nie przypaliły.
No ja tak samo.
Nie
Dla mamy kiedyś się but podpalił.
Ja. Ej, już trochę. Czemu?
Kaśka, chodź no tutaj.
Nie, bo mam w zębach ten chleb. I kiełbasę.
Już pierwsze kiełbaski się smażą. Oj, piekło. <laughs> Ciągnik stoi. O, tam piją, to tam ja i tam idę do tamtego towarzystwa.
Patrz!
Co robicie, pijecie?
Spodnie mi paliły.
Nie.
Nie! Patrz to!
<laughs>
Spodnie mi paliły.
O, moja amarenka.
Coś czuję, że ta kiełbasa będzie na patelni dzisiaj smażona z cebulą.
O, no. Ogólnie już ma bardzo mało baterii.
trzynaście.
I zaraz przełączymy się pewnie na telefony, bo aparat jest tak zimno, że aparat nie wytrzymuje. I wam powiem, że jest tak świetnie, tak jak w Białce Tatrzańskiej, co nie?
Tak jest. Nie, nasza białka jest jedyna na świecie.
No w sumie racja, Białka jest jedyna na świecie.
Dobra, gdzie ja te worki napompowałem i...
I w ogóle nie lubię nazwy Białka Parczewska, jak ktoś mówi.
To jest jezioro białka.
Ja muszę wziąć ten worek i muszę zjechać chociaż raz tej Koziej Góry.
Ale nie moi, bo moi idę z tobą, czekaj. Dawaj, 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 nie idziemy.
Zdróweczko. Pozdrawiamy Agnieszkę S oraz Marzenę T. Buziaczki dla was, kochaniutkie, oraz Annę B i Martę i I.
Klesznika, klesznika! Klesznika! Klesznika!
I Kleśnika.
Agnieszka Szkatulską.
Uuu. Janka. Pierwsze zjazdy, możecie! Start!
Następny. Na worku. Na worku najlepiej.
Na worku najlepiej, tylko nie wyślizgany.
Piszcie w komentarzu, kto był na Koziej Górze w Białce. To jest naprawdę super. W ogóle są o tam takie mega widoki, jak się jedzie. Jest normalnie świetnie. W wakacje jest tak samo ładnie, tak jak i w zimie. A w zimie to już w ogóle jest kozak.
Teraz złapał czołgu.
Jak?
Jak złapię czołgu, to idzie.
Kurwa, nie da się.
Biją się o worek.
Muszę zmienić worek.
Co pijesz?
Julita. Herbatka.
Herbatkę? Dobra herbatka? Ciepła na pewno, nie? I mokra.
Mokra.
Czarucha! Następny!
Uważaj! Ja pierdolę!
Kto następny zjeżdża?
My.
Kaśka, kto? Wy?
No i ja chcę na tamty.
Z tą torebką?
Ej, no.
Pchajcie mnie!
To trochę, trochę popękane.
O, Czarek.
Czekaj, bo kurwa ci zgrezy tam.
To zaraz Ja też chcę zjeść.
Ej, zejdźcie!
Tylko nogi mam odwrócone.
Mocno kurwa, to za...
Ale na tym to jest chyba tutaj za tym, bo w sensie, bo nie jestem wyślizgane bardzo.
Ej, a w tamtą stronę?
Nie, tu fajnie.
Nie hamuj, nie hamuj!
Kurwa, hamuję!
Ej, ja bym na to zjechała, ale to jest pęknięte, ja przecież porwę spodnie.
No.
To nie będzie!
W drzewo!
Nie pierdolnęły.
To spadła.
Tylko łeb jej odskoczył. Tylko głowa jej odskoczyła.
Ty, a gdzie reszta tak?
O Boże! O szybki.
Dobra jest, dobra jest.
Ja nie mogę, to jest hit.
No ja jej nie kopnąłem, tylko lekko kopnąłem.
Ale się nogę zatrzymałem na drzewie.
Zuśka, a ty co tak w drzewo je...
Wracamy już niestety, ale będzie u nas jeszcze powtóreczka. Przenieśliśmy się do domu, oczywiście pijemy soczek i jemy kiełbaskę z cebulą.
Bulki
Nie, dziewczyneczki? <laughs> Jest, Adiargie!
Wszystko co było puścić z dymem, zwalić
Oczywiście tylko Riviva. Dochodzę na taboret.
No właśnie tylko prawda, ale prawda,
Mamy sześćdziesiąt osiem.
No to, no ten,
Dzięki, kochani, za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że będziecie mnie oglądać dalej, bo będą mega ciekawe filmy. Trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie moje filmy, komentujcie. Kocham was!